Jesteśmy w Zespole Szkół Mechanicznych i gospodarz i organizator tej imprezy, mistrz Piotr Sawicki. Panie Piotrze, co tu się dzieje?
Karateckim ust, witam wszystkich serdecznie. Także akurat dzisiaj nadchodzi taki dzień próby. Właśnie dzisiaj młodzież, starsi, juniorzy, seniorzy, mastersi rywalizują o to, kto będzie najlepszy. Tu jest właśnie wymiana doświadczeń. Tu właśnie te wszystkie nasze wybory, e, które były, prowadzą do tego celu, aby być posiadaczem któregoś z tych pucharów.
Tłumy dzieci, tłumy rodziców, tłumy trenerów, takiej widowni i takiej ilości ludzi, nie wspomnę o tym, co się dzieje na parkingu, to ja nie widziałem od bardzo dawna, a dziennikarzem jestem od lat kilkunastu.
Cieszę się, że karate dalej nie traci na popularności. Staramy się właśnie zachęcać młodzież, wszystkich, żeby ta kuźnia charakteru poprzez sporty walki nigdy nie słabła, żeby te, ta magia białych kimon przyciągała jak największą uwagę ludzi.
Tłumy dzieciaków, ale te dzieciaki to są od wieku chyba pięciu, sześciu, a może i siedmiu lat, bo w każdym razie bardzo małe skrzaty, po takich starszych zawodników. Ta rywalizacja, jak się panu, skąd w ogóle ta magia, że do, do tego sportu garną się dzieciaki?
Akurat to jest akurat y, duża zasługa też rodziców, prawda? Bo w dobie cyfryzacji, w dobie rzeczy, które odciągają dziecko od tego reala, właśnie my jako klub, jako stowarzyszenie staramy się właśnie e, dać dużo dobrej energii, dużo innych spraw, pokazać, jak może wyglądać życie poprzez rywalizację sportową, poprzez wyjazdy na obozy letnie, zimowe, poprzez seminaria, poprzez kontakt z różnymi e, ludźmi na terenie Polski, na terenie Europy, na terenie świata, pokazać, że telefon jest ważny, komputer jest ważny, ale realu nic nie zastąpi.
Niewiele osób wie, że żeby uczestniczyć w takich zawodach, niekoniecznie trzeba mieszkać w Białymstoku, bo pan i pana instruktorzy pojawiają się od dużych powiatowych miast po tak malutkie miejscowości, jak na przykład Kobylin-Borzymy, gdzie dowiedziałem się, że też prowadzi pan zajęcia.
Tak, staramy się przede wszystkim jeździć z tą naszą misją aktywizacji ruchowej po różnych ośrodkach i staramy się przekonać po prostu rodziców, dzieci, pokazać właśnie, jakie możliwości daje sport, żeby tu przyjść, e, móc rywalizować. Naprawdę trzeba pokonać e, dużą drogę, ale to jest wspaniałe doświadczenie, które procentuje przez lata.
No dobrze, ile tu dzisiaj uczestników, tak w-, chociażby w zarysie i osób się zebrało, bo kilkaset to jest najmarniej.
Tak, około dwustu. Około dwustu.
dwustu zawodników i podejrzewam, że drugie tyle samo kibiców i trenerów oraz osób, które towarzyszą.
Tak, frekwencja nam dopisała. Cieszę się, że wszyscy po prostu są zwarci, gotowi, rywalizują w miłej, przyjemnej atmosferze. Także myślę, że to roguje naprawdę Na wiele lat sukcesami.
Proszę Państwa, mistrz świata Piotr Sawicki, nauczyciel, instruktor i jak się okazuje organizator. I wcale, ale to naprawdę wcale nie trzeba mieszkać w Białymstoku, dojeżdżać, ponieważ to rzadka sytuacja. Mistrz potrafi przyjechać do Państwa, wysłać swoich wysłanników albo generalnie od czasu do czasu również uczestniczyć w zajęciach. A pytanie ostatnie. Jakie stowarzyszenie i jak się z Panem skontaktować?
Sport Klub Karate Białystok zaprasza wszystkich do kontaktu. Jesteśmy na Facebooku klubowym, jesteśmy na stronie internetowej. Eee, tam wszystkie informacje możemy uzyskać, jak, kiedy, gdzie, do kogo, aby móc być członkiem naszego klubu.
A my, proszę Państwa, informacje o wynikach tego turnieju i o kolejnych imprezach organizowanych, pokazach organizowanych przez Piotra Sawickiego i jego ekipę poinformujemy na naszej stronie. Serdecznie zapraszam do śledzenia i bardzo gorąco zapraszam do śledzenia mediów społecznościowych Piotra. Tam się cały czas coś dzieje.
Karatecki Mus, dziękuję, do zobaczenia.
Zawody karate i dzieci to nietypowe skojarzenie. Czy na pewno?
A kto tak powiedział?
No, generalnie takie panuje przekonanie, że dzieci nie powinny ćwiczyć sportu walki.
No to dzieci tak samo nie powinny grać w piłkę nożną, nie powinny uprawiać siatkówki i badmintona, nie? No, to, to jest dyscyplina sportowa, tym bardziej karate jest jednym z najbardziej e, wskazanych moim dla, zdaniem dla dzieci. Dlaczego? Bo jest ogólnorozwojowe. Karate jest, e, oprócz tego, że jest ogólnorozwojowe, jeszcze e, uczy jakiejś hierarchii, uczy szacunku dla stopni, prawda? Bo u nas, wiadomo, mamy pasy, każdy na jakimś innym e, stopniu, więc ktoś jak już jest na, bardziej zaawansowany, no to bardziej go szanujemy, stoi w innym rzędzie, prawda? E, szacunek też dla trenera, szacunek dla drugiej osoby, bo w karate my nie uczymy agresji. Karate jest po to, aby uczyć samoobrony, ale też, też e, tego podejścia właśnie do świata, że owszem, czujesz się mocniejszy, bo jesteś wytrenowany, masz wytrenowane ciało, ale tak naprawdę to jest twoim atutem w tym, żeby być jeszcze milszym e, dla drugiej osoby, aby nie rozwiązywać wszystkich konfliktów agresywnie. Więc karate jest jak najbardziej dla dzieci.
I K O N Cup dwieście, dwieście uczestników. Wydawało mi się, że po latach popularności karate, zwłaszcza kiedy filmy karate i, i, i ci aktorzy, którzy to tam, tam odgrywali sceny walki, pokazywali różne techniki, są już za nami. Ale kiedy tu jestem, widzę, że to jest kompletnie... Tylko tak mi się wydawało.
Dokładnie tak. Karate może nawet ma teraz e, jakiś drugi renesans swój. E, widzimy wzrost Dzieci, które, które przychodzą do, właśnie do dojo, do, w całej Polsce można powiedzieć i nie tylko. E, te turnieje, które są organizowane tak jak, jak dzisiaj też, e, gdzie właśnie dzieci mogą się konfrontować, no tutaj wiadomo, to jest wszystko w kaskach i, i, i w ochraniaczach po to, żeby właśnie nie było żadnych e, kontuzji i tak dalej, ale e, mi się wydaje, że to, że teraz te sztuki walki są na topie w Polsce, prawda, że, że wszyscy tam, no można powiedzieć, patrzą na, na te rozgrywki, czy K S W, nie wspomnę o tych oczywiście frykowych, bo to, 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 to się nie wiąże, ale jednak ten sport sztuk walki jest bardziej promowany nawet niż, niż dawniej, więc e, ten fundament e, w karate i, i ta właśnie nauka dyscypliny, nauka tego pracy ze sobą, z ciałem, poznawania siebie, myślę, że właśnie dlatego rodzice wypychają te dzieci na, na, na karate jeszcze bardziej niż parę lat temu.
No właśnie, a od jak dawna pana związek z karate?
O, ja zacząłem w osiemdziesiątym dziewiątym roku w Dębicy u senseja Czesława Koszyka, także jeżeli to będzie słuchał, to serdecznie go pozdrawiam. Teraz mieszka w Stanach Zjednoczonych. To było spowodowane filmami Bruce'a Lee i, i, i krwawego sportu i tych wszystkich na tamte czasy. E, szukaliśmy czegoś innego. Ja jestem z małego miasta, był boks na wysokim poziomie, bo mieliśmy Iglopol Dębica, no była, był też piłka nożna, były zapasy na, na bardzo wysokim poziomie, bo Wisłoka znowuż, e, dwóch braci Lipieni, którzy tam trenowało kiedyś olimpijczyków, ale e, w tamtych czasach jak się szło na piłkę, to się mówiło tak, a trochę mało męskie. <laughs> I szukaliśmy czegoś, czegoś dodatkowego, no i przede wszystkim też właśnie te, mi się wydaje, ta, ta legenda tego, tego Bruce'a Lee yy, ukształtowała wielu, wielu fighterów w Polsce później e, kariery sportowe.
A dzisiaj y, obecność tych dzieciaków świadczy, że ten renesans bierze się skąd? Wtedy was inspirowały filmy karate, a teraz?
A teraz troszeczkę może to jest też, że ogólnodostępne są media. Ludzie jednak, yy, no i dzieci niestety też, są też dalej promowane te, jakiś któryś tam etap, e, jakieś tam odcinkowe Karate Kid są, które wiem, że e, dzieci oglądają, ja sam to oglądałem i, i w jakiś sposób też promocja. Dodatkowo ta rywalizacja i też właśnie, że pokazują częściej w telewizji e, mieszane sztuki walki, no bo taka prawda, że, że dużo tego jest teraz dookoła. Można powiedzieć, że w Polsce e, celebrytami stali się fajterzy, nie tak jak dawniej, że tylko byli aktorzy i tam piosenkarze, ale teraz też są i fajterzy e, różnych dyscyplin sportowych. Przede wszystkim mi się wydaje, że No, ta legenda M M A teraz, prawda? U F C, K S W w Polsce i te inne federacje, które promują, e, można powiedzieć, walkę. Tylko że trzeba rozgraniczyć, że właśnie w karate to jest coś pięknego, dlatego że te dzieci przychodzą i uczą się tych podstaw, ale, ale na zasadach tych, y, tych prawdziwych, tych japońskich i, i z poszanowaniem właśnie, bez y, agresji, bez, y, przepraszam, wyzwisk, tak jak niektóre y, inne federacje propagują. My i karate jest dla rodziców takim chyba dobrym początkiem y, dla dziecka, żeby zobaczyć też, co dalej. Bo to nie, nie, nie każdy z tych dzieci będzie później wybitnym fighterem czy tak dalej. Może zaczną karate, a później stwierdzą, że a, ta dyscyplina, ten, y, jestem na tyle, że pójdę do innego sty-, stylu, że tutaj się wzmocniłem i fizycznie, i psychicznie, nauczyłem się pracy i, i później te dzieci, bo to wiadomo, że nie utrzymamy wszystkich, ale co roku fajnie, że ci rodzice nadal i nadal e, ufają sensejom, ufają ludziom ze sztuk walki, tak jak Shihanowi Piotrowi Sawickiemu, który jest e, dzisiaj organizatorem całej tej e, imprezy, że jednak warto puścić te dzieci na, na karate, że po pierwsze jest tam bezpiecznie, wbrew temu, co ludzie myślą, że to jest bitka, ale jest bardzo bezpiecznie. Ja wiem z swojego doświadczenia, że większość moich kontuzji w życiu sporto-, sportowym miałem grając rekreacyjnie w piłkę nożną, <laughs> nie na macie. Wiadomo, tutaj uczymy się, jak przyjąć, jak zblokować, jak ten i to jest wszystko na spokojnie. Walka, no to walka, ale teraz o dzieci robią, mamy fajne warunki, kaski, ochraniacze, także wszystko jest bezpiecznie. A, a, a oprócz tego właśnie ta hierarchia, to, że jest, yy, szacunek dla drugiej osoby, dla swojego oponenta też, można powiedzieć, przeciwnika, oczywiście w dojo dla senseja, shihana i tak dalej. To wszystko jest warte tego, żeby te dzieci puścić i wręcz nawet wypchnąć na karate.
Dziękuję bardzo. Wyjątkowo fajna wypowiedź.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta cztery.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.